Witam serdecznie wszystkie C G M-ki. Dobra, na samym środku standardowo lista dziesięciu ostatnich subskrybentów, albo nie ostatnich, zobaczymy, którą wybiorę. No i co? I dzisiaj zrobimy sobie taką rundkę po E trójkach. I tutaj dla was ciekawostka, za każdego lajka pod tym filmem dodaję złotówkę do loterii. I zaczynamy od pięćdziesięciu złotych, czyli od trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt S E. Każdy jeden like równa się siedemdziesiąt pięć S E więcej do loterii. Także wszystko w waszych rękach, loteria będzie, no nie wiem, dam wam tak dwa dni. No, to wstęp i zaraz widzimy się na E trójkach, albo jak znajdę coś ciekawego. No dobra, co? Na pierwszy ogień wjeżdża wojownik osiem trzy. Eee, nie pokazuj mi więcej tego. No myślę, że <laughs> z takim E Q to powiem wam, że na normalnym mogą być kłopoty, nie? Z tym kolegą tutaj. No na Gordionie dopiero trzy dni gramy i jest jak jest. Eee, pokaż. Łej, uni dwuręczna, od razu lepsza od tej, co miałem. No i to, to jest właśnie życie, nie? To jest właśnie życie, jak jest trójeczka, od razu sobie można coś do E Q podbić. Proszę bardzo, ta dwuręka w takim razie się żegna z moim ekwipunkiem. Od razu sobie zrobimy tą ekstrakcję, bo trzeba na <laughs> drugą postać przerzucać zwykłą esencję. To jest chore, stary, nie? Dobra, widzimy się, jak którąś następną postką podejdę. Dobra, cztery trzy na Berufsie, zobaczymy. No, wiecie, tutaj się niczego nie spodziewam, aktywnie nie gram tak samo na Tempeście, no ale... Ale, ale jakieś legabutki by się, by się przydały, tak? No dobra, no tym cztery trzy magiem to chyba na mistrzu jak wejdziemy, to by się udało, co? Bo już bez przesady też, żeby, <laughs> żeby nie dało rady. No ale zobaczymy, bo tu też może być wyjebka, wcale mi się nie zdziwił. <laughs> pięćdziesiąt trzy procent, o Boże, to jest tragedia jakaś, Jezu, jaki ten mag jest obrzydliwy, ja nie wiem, co tu się w ogóle zadziało. No dobra, już nawet nie będę wam robił cięcia, tylko się po prostu poprzelogowywuję. Niech i tak będzie. Dawaj mi to i lecimy od razu na E trójeczkę, pyk, pyk. Trzeba by było coś tam, coś tam dropnąć, nie? Tutaj buty to ja nie wiem w ogóle. <clears throat> Generalnie no to Tempeścik ostatnio u nas nie jest za bardzo grany. Czy chłopaki chyba grają, ja chuja gram. Eee, no sobie zaczęliśmy grać for fun na Gordionie, więc jakoś to tak się złożyło, że coś tam dla was ponagrywam. Jak, dopóki mi się będzie chciało, jak mi się już nie będzie chciało, no to, to nie, nie, wiadomo. I znowu będzie sześć czy osiem miesięcy bez filmu, także luz, nie? Na mnie zawsze możecie liczyć, nie przejmujcie się niczym. Ja mam tu sto tysięcy błogosławieństw, to może sobie jakieś założę, o, na przykład O R-kę. Tak to leży i I tyle. Łej, Herorbik. No i to, to są dropy, to są dropy, ale nafarmimy ulepy, widzowie, przez ten event. Masakra. Dobra, cięcie. No i dobra, runda druga, no na trudnym, no to... No to bez przesady, tak? Chociaż tak samo mi się wydawało z mistrzem przed chwilą. Aha. No tak, to już zaczynamy standardowo. Nie dziwi mnie to w ogóle. No ale dobra. Mamy jeszcze kilka postaci, tak? I najważniejsze, drugi wojownik na Gordionie. W ogóle myślałem, że te y, itemki ze trójki będą idealnie do levela. I specjalnie wczoraj <laughs> posiedziałem dłużej, żeby dobić osiemdziesiąty, żeby ten, żeby być gotowym przed eventem i, i no nie jest tak. Nie jest tak właśnie i to jestem zawiedziony trochę. No ale dobra, no nie ma co narzekać, nie? Czyli tutaj będzie dawało na sto piątkę, no bo na sto dziesiątkę nie może, no bo przecież jest ten. To jest do góry, a nie w dół. Niech i tak będzie. Jezu, ile itemów, ile esełek wydanych i nawet człowiek nie gra. No, a jeszcze loterię będę robił na Gordionie. No, powiem wam, widzowie. Nie, się nie opłaca. Mm-mm. Ale zobaczymy, zobaczymy. Jak się postaracie z łapkami, to... Aha, dobra. Cięcie. Dobra, na tej postaci czuję, że lega będzie przez ten event. To jest taka czutka, nie? Zobacz. Zobacz, pierwsze bicie i hero od ognia i to jeszcze lepsze chyba nawet od tego, co mam. No, oczywiście, że jest lepsze. Czy nie jest lepsze? Nie, no jest, jest dużo gorsze. Nieważne, nieważne, nie przejmujemy się tym w ogóle. Dobra. No i teraz wasza ulubiona postać. Moja też oczywiście. dwieście ósmy level tancerz ostrzy. Do dzisiaj się nie doczekał dwieście dziesiątego levela, chociaż jest prawie dwieście dziewiąty. Łe. No i co? I co? Od razu lepsza jakaś pomka tutaj spadła heroiczna. No i bajka, i tak powinno być właśnie. No, jest prawie dwieście dziewiąty, także może kiedyś jeszcze się uda dobić ten level, nie? Nie liczyłbym na to, ale... <laughs> Ale są takie szanse, prawda? No i trzysetka. Po dwóch latach dobita, w ciężkich trudach. No tu jakby spadły lega buty, to nawet bym się nie obraził, nie? No tak, wiecie, żeby były, nie? Może kiedyś jeszcze się, się zachce. Aha, aha, aha. No dobra, dobra, czyli... No nie dzisiaj? Nie zajrzałeś do skrytki? To jest jakaś skrytka? Czy to się... Jak to się respi? Oho! Nie gadaj, że ja na każdej postaci to miałem i to po prostu poskipowałem. Nie, no przecież tropem normalnie stąd wyszedłem. To ta skrytka chyba się respi jakoś randomowo. Na tej postce była ten wywrotka, nie? I się nie udało. Znaczy pytam was, jak byście mogli mi odpowiedzieć. No ale tak to jest, jak człowiek jest troszeczkę chory. Dobra, let's go.
Mm. Ej, dobra, muszę sobie zobaczyć później na filmie, y, czy była ta skrytka, ale wydaje mi się, że nie, bo wychodziłem normalnie drzwiami i mi nie dało komunikatu. Więc no. Czyli co, wychodziłoby na to, że oni zmienili, że teraz już się nie da z niego dropnąć y, potki na, na expa, tylko normalnie z tej skrytki są? To by było nawet spoko. O, Hero Orbik. O, widzicie? Nie ma, to ona się respi, respi randomowo. No dobra, Hero Orbik też nie jest zły, nie? Dobra, to chyba widzimy się na Gordionie, bo tylko tam mi zostało bicie. No dobra, no na tym wojowniku no to chyba nie spodziewamy się nic innego oprócz po prostu normalnego poziomu trudności, tak? Bo to jest przecież nic innego jest tutaj nie do zrobienia. Niemożliwe to jest po prostu, o ile w ogóle na normalu padnie, no ale chyba na normalu to powinien padać. <laughs> Mi się wydaje przynajmniej, zobaczymy. Dobra, let's go. Łe, unibuty. Na siedem siedem. No dobra, no będą na ulepkę. Szału nie ma. No to co, to jeszcze tak w ramach podsumowania. Ale to sobie lognę. Nie, dobra, zostanę w sumie na tej postaci. Nie wiem, co jest tam, co będzie. Mam ogólnie nagrane trochę kolosów, herosów, ale to i parę kuferków, czy dosłownie parę, bo chyba trzy tylko otwierałem, ale to wleci jakoś za... nie wiem. No jak dogram jeszcze trochę, myślę, że na koniec tygodnia. O i na loterię wam dam, dam, ja, dam wam kilka dni, żebyście te łapki powbijali. No ale wiecie, też się tak nie rozpędzajcie i tak myślę, że... Co to są za tepeki? Zabłocona jama, nawet nie wiem gdzie to jest, pieczara niepogody, sabatowe góry i na nieckę, okej. Um, co ja chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że dam wam parę dni, żebyście sobie te łapki powbijali, ale też wiecie, się tak nie rozpędzajcie, nie? Bo jakby ta loteria to tak symbolicznie, znaczy symbolicznie, no for fun, nie? Aha, to teraz to są zwierzaki, a to były te. Czy to są outfity? Nie, to jest przebranie normalnie. <laughs> Jak on wygląda, ku... Nie, no niesamowite to jest, naprawdę. O, ej, ale ten to jest Sigiemka, co? Ten też, ten też, podoba mi się, podoba mi się. No, ten jest fajny, ten jest fajny. Pomyślimy, pomyślimy nad tym. No a ta reszta outfitów, to jak tak patrzyłem, no to, to tak średnio, bo ja nie wiem, co mam sobie dziewczynkę z lizaczkiem kupić, żeby, żeby śmigać z tym, czy, czy co, nie wiem. No ale dobra, mniejsza o większe. Co tu jeszcze mamy? Jakiś jeden stragan? A, to też patrzyłem. Okej. Nieważne. Yy, no dobra, no to w każdym razie to by było na dzisiaj na tyle. Yy, no i co? I, i, i widzimy się później, nie?